Renata Pasternak.
Rafał Neska.
Czy humanistyczny umysł marketera, badacza, socjologa może zrozumieć badania CoinJoint? Czy w ogóle powinien? Dla niektórych to świat czarnej magii. Zahacza trochę o rytuały voodoo. Rozkładamy oferty na czynniki pierwsze, wrzucamy do czarnej skrzynki i dzięki naszym mistrzom voodoo mamy gotowe rekomendacje.
Szczęśliwie od niedawna czarna skrzynka przestaje być taka czarna. Twórcy oprogramowania prześcigają się, konstruując narzędzia bliższe realiom rynkowym, wywiad staje się bardziej strawny dla respondentów, a wyniki bardziej wiarygodne. My, badacze, mamy szersze pole do eksploracji, a klienci bardziej trafne rekomendacje.
Warto choć pobieżnie poznać ten świat czarnej magii, żeby umiejętnie potem z niego korzystać. Nie będziemy straszyć Was szczegółami metodologicznymi, ale podzielimy się naszymi doświadczeniami po to, by w przyszłości skutecznie wykorzystywać te narzędzia. Zapraszamy.
Zapraszamy.